Dzień dobry, witam Cię na kanale Empress Ija ja, ja jestem Karina, a dziś zagłębimy się w klientów z piekła rodem. Ja nie wiem, czy to dobrze brzmi, że tam w nich będziemy zagłębiać. Na pewno będą to historie o klientach <laughs> z piekła rodem i na pewno będą to historie ludzi z TikToka, bo why not, why not posłuchać o innych ludziach, którzy zachowują się jak demon, który wyszedł z piekła na spacer na ziemię i postanowił uprzykrzyć innym życie. Dzisiaj właśnie takie historie. Ja cię zapraszam serdecznie, ale czy mówiłam ci, że wyglądasz wspaniale dzisiaj? Cieszę się, że tu jesteś i patrzysz na mnie, bo miło się na ciebie patrzy. Więc cieszę się, że jesteś tutaj razem ze mną. Dzisiaj lecimy z tymi historiami. Nie czekajmy dłużej. Pierwsza historia. Najbardziej hardkorowa klientka. Zobaczmy, co nam przygotował ten wspaniały twórca. Let's go. Oczywiście subskrybujemy kanał Empress Ija na YouTubie, naciskamy dzwoneczek, lajka, komentujemy. Zapraszam bardzo serdecznie, bo to pomaga. Wtedy filmy docierają dalej. Wtedy człowiek jako twórca się cieszy w środku w człowieku i tak mu serduszko rośnie i tak mu się chce więcej robić. No a przy okazji obserwujemy twórców. Zawsze zostawiam, yy, zostawiamy z Klaudią informację o tym, kto tutaj po prostu robi rzeczy, więc zapraszam bardzo serdecznie. Zapraszam oczywiście też obserwować Empress Ija na TikToku, na YouTubie, to już mówiłam, ale także na Facebooku, na Instagramie. Tam się świetnie bawimy, tam są żarciki, tam są historie z życia, tam kto wie, co jeszcze będzie. Zapraszam najserdeczniej. Let's go!
Storytime o klientce, po której brałem godzinny prysznic i miałem ochotę wyrzucić wszystkie swoje kosmetyki i akcesoria do makijażu. Czyli jak nie przychodzić na makijaż.
O-o.
Ostrzegam tylko, kochani, że jeżeli nie macie grama dystansu ani stalowych nerwów, to lepiej pomińcie tego TikToka, chociaż zapewne będziecie żałować, ale naprawdę ta akcja przyprawiła mnie o traumę.
O-o. Dobra, teraz ja się muszę zastanowić, czy my mamy kilka gramów dystansu i żelazne nerwy?
Raczej nie.
Ostatni TikTok pokazał, że nie wiadomo. Jeżeli nie wiecie, o czym mówię, to zostawiam wam tutaj informację, że w ostatniej historii i naszym filmie, odcinku na YouTubie, w którym komentuję rzeczy z TikToka i story time z TikToka, przeżyłam meltdown. Ja przeżyłam meltdown. Autentyczny. Ja dostałam zalewu i wylewu. Ja...
Oh
Oczywiście, jeśli ym, nie mam na, na myśli naśmiewania się teraz z osób, które przeżyły wylew. Ja wiem, że to jest poważna sytuacja zdrowotna. Nie o to mi chodziło. Natomiast sytuacja, którą obejrzałam wówczas razem z wami, nie. Na własną odpowiedzialność robimy to i zagłębiamy się w ten storytime. Let's go. Ja, ja, trochę mi się ręka trzęsie. Trochę mi się ręka trzęsie.
Więc słuchajcie, pewnego razu napisała do mnie taka babeczka, nazwijmy ją Teresa na potrzeby tego storytime. I słuchajcie, Teresa miała jakieś około trzydzieści trzydzieści pięć lat i poprosiła mnie, żebym przyjechał do niej i zrobił jej makijaż.
Dobrze, dobrze, że nie Grażyna. Dobra.
Na co ja do niej: Terenia, nie ma problemu, kochana.
Dobra. Boże, <laughs> Ja kocham ten vibe. Jakby to jest absolutnie klimat, który lubię to. Lubię, jak do mnie ktoś... Lubię, lubię tak mówić sama do ludzi. Lubię ten vibe w moją stronę. No Karinka, Boziu kochany, ogarniemy. Oczywiście nie za dużo, bo co za dużo, to niezdrowo i mi gul skacze. <laughs> Ale generalnie na potrzeby historyjek po prostu... Uwielbiam. Także plus dziesięć do, za, do, do zajefajności. YouTube, nie ukrywaj tego filmiku, proszę.
Powiedz tylko, na jaką okazję, gdzie i kiedy. No i słuchajcie, umówiłem się z Terenią na dogodną godzinę i pojechałem. Podała mi adres, słuchajcie, i pojechałem i wylądowałem na jakimś środku pola, na którym stał jeden dom.
Okej.
Mówię sobie, no dobra, wchodzę.
Whatever.
Wchodzę, słuchajcie, do środka, a tam jakieś dziesięć tysięcy psów, przysięgam. Myślę sobie, Boże, Teresa, skąd ty wzięłaś tyle psów, dziewczyno?
Uh-oh. Uh-oh.
W życiu nie widziałem tyle psów za jednym razem.
Uh-oh. Uh-oh.
Okazało się, słuchajcie, że Teresa ma ogromne gospodarstwo, na którym szukałem jej chyba z pół godziny.
Uh-oh. Kłopotki. Dobra. Mam nadzieję, że nasz, nasz tutaj bohater miał wygodne buty. Proszę bardzo, w komentarzach wszyscy, wszystkie osoby, które mają gospodarstwo, niech się udzielą. Bo to jest wiadome. Mam wspaniałego przyjaciela, który ma dużo, dużo ziemi i czasami jeździmy do niego na wakacje sobie pojeździć na rowerach. I przyszł kawałek, kawa kawałek. No, Ka Karina, zróbmy sobie tam śniadanie. Na, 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 na górce. Bo na górkę się idzie kawałek. No, a potem pójdziemy do jeziora. Nad jezioro się idzie kawałek. I potem się okazuje, że mam bąble na stopach. I bo moje stopy nieprzyzwyczajone są, bo ja maksymalnie chodzę po bieżni w pracy. Nie. Albo jeszcze rowerem. Rowerem spoczko. Ale na nogach? Mm. Ale ostatnio robię coraz dłuższe spacerki, więc jest spoczko. Lecimy dalej.
Dziadka, którego pytam się, czy tu mieszka pani Teresa, a on proszę? Ja mówię, czy tu mieszka pani Teresa, a on proszę?
<laughs>
Anna. W końcu wyszła na zewnątrz jakaś kobieta i powiedziała, że to ona jest Teresa i ona chciała makijaż i zaprosiła mnie do środka. Kiedy podszedłem, słuchajcie, tylko bliżej do Teresy i zobaczyłem, w jakim jest stanie, to już wiedziałem, że będzie grubo.
Dobra, lecimy.
I żebym ja się, słuchajcie, nie wysyłał zaleceń przed makijażem, co należy zrobić, żeby przygotować skórę do makijażu, to jeszcze okej.
Dobra.
Ale Teresa miała napisane wszystko czarne na białym. Na dworzu, słuchajcie, było dziesięć tysięcy psów. A w korytarzu, kiedy wszedłem do środka, było dziesięć tysięcy kup. Przysięgam, że moja mina była wtedy tak krzywa, jak moje kreski aktualnie.
O, wow. Nie, nie, nie jedz, nie wkładaj buty, nie!
Dosłownie,
No, God! No, God, please, no! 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 No!
słuchajcie, rosło mi w buzi, ale jakimś cudem przeszedłem to pole minowe. Teraz, słuchajcie, zaprowadziła mnie na drugi koniec domu do pokoju, w którym po prostu tak śmierdziało stęchlizną, że to hit. I dopiero teraz zacznie się gruba jazda. Kiedy usiadła na krześle, a ja zbliżyłem się do jej twarzy, słuchajcie, to autentycznie miałem ochotę wrócić na korytarz do tych psów.
Ja się trochę boję.
Kilogram łoju, potu, kurzu i suchego naskórka.
Czy nie można było od razu zrobić Teresie zabiegu złuszczającego? Albo jakiegoś peelingu, żeby tam coś? Ja nie wiem, ja się nie znam na makijażu. Mój ma- makijaż wygląda tak jak widzicie na załączonym obrazku, czyli kreska, tusz i trochę brokatu, bo więcej nie potrafię i nie lubię więcej, więc zastanawiam się, nie wiem, dajcie mi znać w komentarzach, bo ja nie lubię nabijania się z innych ludzi. Skąd wiemy, czy pani Teresa nie miała problemów psychicznych na przykład i dla niej za dużo to było zrobić tak sobie z buzią, jak nasz tutaj bohater wymaga? A co, a co, a... Mam dużo pytań. Mam coraz więcej pytań. Dobra, lecimy dalej.
Pytała się mnie, słuchajcie, kulturalnie, czy chcę coś do picia i tak dalej, ale ja już byłem najedzony i napity do końca swojego życia. Zrozumiem wszystko, słuchajcie, ale to był ewidentnie brud. W dodatku miała wielkie, niewyregulowane brwi i ogromnego wąsa.
Dobra, ja też mam niewyre- niewyregulowane brwi, bo nie reguluję od jakiegoś czasu. I co? I, I co, jestem gorsza z tego tytułu? No bez jaj, no. Nie nabijajcie się z ludzi za to, jak wyglądają. No przecież to jest... Tak się nie robi, no. To jest małe. Przeczytałam pierwszy komentarz. Uważam, że komentowanie tego, w jakim stanie były brwi, czy miała wąsa i tak dalej, są nie na miejscu. Absolutnie się zgadzam. To jest nie na miejscu. To jest niekulturalne generalnie. I to świadczy o osobie komentującej, a nie o osobie, która ma więcej brwi czy wąsa. Bo nie wiemy, co się kryje za tym, że druga osoba ma wąsa. No, nie fajnie, nie fajnie.
A kiedy przytrzymałem ją lekko za głowę, żeby coś poprawić, to myślałem, że już nie oderwę ręki.
Bez jaj.
Po makijażu zaczęła się przy mnie przebierać, żebym jej doradził, jaką sukienkę ubrać i wtedy już wiedziałem, że Teresa jest po prostu niepoczytalna.
Z- Hej, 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 hola, hola, hola.
Stop it. Get some help.
Nie przesadzajmy. To, że nasz autor jest zadbany i lubi na siebie nałożyć make-up, poświęca temu dużo uwagi, nie oznacza, że sto procent ludzi na całym świecie tak robi. I co z tego, że wyszła, wy, wy, wyślesz tutorial albo instrukcję czarno na białym, co ma być zrobione przed makijażem, jak przyjeżdżasz zrobić. Może pani Teresa nie miała okazji albo czasu. Przecież sam na, na samym początku powiedziałeś, że ma duże gospodarstwo. Dla osób, które nie wiedzą, duże gospodarstwo to jest dużo czasu poświęcane, poświęconego na gospodarstwo. Więc nie zawsze musi być czas na zrobienie sobie peelingu, make-upu, zdarciu łoju, wyregulowaniu brwi i wąsa. No plus, no tak jak mówię, nie ośmieszajmy ludzi za to, jak wyglądają, bo nie mamy pojęcia, co się za tym kryje i dlaczego tak się dzieje, że ludzie wyglądają tak, a nie inaczej. No, to jest nieładne, nie podobało mi się. Don't like it. Dobra, lecimy dalej do kolejnej historii. Tytuł brzmi Storytime o tym, jak klientka się we mnie zakochała. Let's go.
Nie wiem, czy o tym nagrywałam, czy nie, ale będzie storytime. I jak nagrywałam, no to chuj będzie drugi raz. Storytime o tym, jak e, zakochała się we mnie klientka.
Let's go.
Tak.
Let's go.
Myślałam, że żaden... To, to jest k***a, top jeden. Ta osoba jest, ona... W randomowych momentach tak siedzę sobie i sobie k***a, o niej przypominam, nie? Jakby to jest inne uniwersum. Słuchajcie, ostatnio właśnie ta sytuacja mi się przypomniała, ponieważ nowy mój kolega zapytał o nią. I ja od razu wiedziałam, kto to jest, nie? Ja jak mówię, to ona!
My jeszcze nie wiemy.
Klientka umówiła się do mnie. Ona też nagrywała troszkę na TikToku. Kojarzyłam ją, kojarzyłam ją. I ona, wiecie, o cześć, cześć. I była taka bardzo zajarana. Ale okej, wiecie, no, <laughs> widzę w siebie, jak wyglądam w lustrze, no, nic dziwnego. I ona, o, si, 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 nie? No i dobra, przekułyśmy się wszystko zajebiście, poprosiła o zdjęcie. Okej, też fajnie. Podziękowała mi, bla, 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 normalka. Akcja zaczęła się, jak ona zaczęła mi wypisywać.
No, no.
Jak ja byłam po godzinach pracy, ona mi napisała, kropkowała, yy, nagrywała głosówki, dlaczego ja jej nie odpisuję. I ja, okej, nie, jakby
To jest mój największy strach, jaki mam, jeśli chodzi o kiedykolwiek prowadzenie biznesu albo podawanie ludziom mojego numeru. Że ktoś wykorzysta mój numer telefonu i będzie do mnie pisał prywatnie potem. To jest mój strach, ja się tego boję. To jest taka... Nie, nie, bo, nie powiedziałabym, że to jest fobia, ale nie. Ja mam problem generalnie z kontaktami międzyludzkimi. Choć na pierwszy rzut oka wygląda zupełnie na odwrót. Ja wbrew pozorom czuję się jak introwertyk, tylko yy, maskujący się dobrze. Bo ja potrafię, ja potrafię w ludzkie kontakty, wiecie, wiecie o co chodzi, że jak jest sytuacja, w której muszę być z ludźmi, no to generalnie duszę towarzystwa, zagadam, będzie śmiesznie, konie kraść ze mną można. Ale jak tylko spotkanie się kończy, no to ja mam burrito mode, nie? Ja, ja potrzebuję się zawinąć w koc, obłożyć chipsami, żelkami, których nie mogę jeść. Rip Karinka. Proszę mi współczuć, nie mogę jeść słodyczy. No dobra, nie, nieważne, nie o tym, nie mieliśmy o tym rozmawiać, tylko o klientach z piekła rodem. Także ja mam burrito mode, jak wracam do domu i boję się, że kiedyś ktoś będzie do mnie pisał prywatnie wiadomości, ale ja wtedy blokuję, jak nie chcę z kimś mieć kontaktu. Ja jestem szybka w to, także posłuchajmy, co się dzieje dalej.
starałam się jej wytłumaczyć na spokojnie, że nie odpisuję po godzinie dwudziestej trzeciej, bo, bo wtedy leżę w łóżku na przykład. I ona, przepraszam,
Dlaczego ludzie nie rozumieją, że po godzinie dwudziestej trzeciej się nie pisze do innych ludzi? Co innego, wiecie, siostra, najbliższa przyjaciółka, chłopak, dziewczyna, nie? Jakby kumamy. Mama, tata, la, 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 la. Natomiast do obcej kobiety, do obcego, wiecie, do obcej żan- Żanety, no disclaimer, wszystkie kobiety to Żanety, wszyscy mężczyźni to Janusze. Z szacuneczkiem. Także, wracając. Do obcej Żanety albo do obcego Janusza, których nie znamy prywatnie dobrze, to się nie pisze po godzinie dwudziestej, ja mam wrażenie. A co dopiero po godzinie dwudziestej trzeciej? Ja bym, ja bym umarła ze wstydu, gdybym, <laughs> gdybym miała do kogoś napisać tak późno. Wiecie, no co innego jak odpowiadam na przykład, bo ktoś się zdecydował do mnie tak późno napisać. Ale mam na przykład znajomego, który po godzinie dwudziestej pierwszej włącza telefon na tryb samolotowy, dopuszcza tylko, albo nie wiem, Ma jakieś takie ustawienie, nie? Że dopuszcza tylko konkretne numery, reszta jest blocked, telefon w ogóle w drugim pokoju i nara, i typa nie ma dla świata. On po dwudziestej pierwszej ma czas z rodziną, książką, serialem, nie wiem, winkiem, piwkiem, co tam sobie pije. No way, nie skontaktujesz się, jak nie jesteś najbliższą rodziną. Polecam takie ustawienie. Ja jeszcze nie stosuję. <laughs> Jestem leniwą bułą i mi się nie chce ustawiać takich rzeczy. Tak.
Mocno emocjonalnie, było błagam, przepraszam, przepraszam. I mimo tych rozmów cały czas to się ponawiało, ponawiało. Dostałam też info do, od niej wiadomość na priv, która brzmiała tak, że ona mnie zobaczyła w tramwaju, że jest zachwycona, że ona by chciała mnie bardzo bliżej poznać, że rozumie, że o, ja nie, nie mam głębszych relacji z klientami, ale mega jest zachwycona moją osobą i chciałaby mnie bliżej poznać, że po prostu, że wstydziła się podejść, że była bardzo nieśmiała.
Ja bym już zablokowała. Tak a propos tego, że tylko kotlesie tak zagadują cringe'owo, nie? Jakby... Nie e! <laughs>
Ta wiadomość nie brzmiała koleżeńsko. I ja mówię, Boże, zakochała się we mnie. Oczywiście mi to mega schlebiało, nie? Jakby, wiecie.
No umówmy się, nie? Najlepsze komple- komplementy kobiecie daje kobieta, ewentualnie homoseksualista. Nikt mnie nigdy, poza dzieckiem, nie skomentował tak pięknie, jak kobieta potrafi mnie komplementować. Kocham dostawać komplementy od kobiet. I Boże, słuchajcie, ostatnio mam taką, mam pracowego crusha. W sensie w moim zespole pracuje dziewczyna, która mi się bardzo podoba. Jest śliczna, jest mądra, jest zaradna, dobrze zorganizowana, świetnie mówi w obcym języku. No po prostu lubię na nią patrzeć, lubię z nią przebywać. Świetna laska. I ona ostatnio mi napisała, że jestem mądra i że ładna i uzdolniona. Chodziłam jak na skrzydłach uniesiona po prostu przez kilka dobrych godzin do końca dnia miałam najlepszy humor na świecie, bo ta jedna dziewczyna, którą ja uważam za zdolną, piękną i w ogóle mm, fajna dziewczyna, ona mi napisała, że ja jestem fajna. Jesus! Ja miałam plus sto do zajebistości nagle.
I ja jej wtedy odpisałam, że niestety nie wdaję się w głębsze relacje z klientkami, bla, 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 ale miło, miło, fajnie. I popełniłam błąd, ponieważ mimo, że się z nią nie spotkałam, to gdzieś tam wymieniałyśmy się rzeczami prywatnymi, niezwiązanego z jej przekuciami czy z piercingiem, czyli weszłyśmy na gdzieś tam pułap prywatny, tak to można nazwać.
Good point. O, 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 kłopotki, kłopotki. No tak, no tak rzeczywiście.
I wtedy się k***a zaczęło, nie? Wtedy się zaczęło. Jak ja jej nie odpisywałam przez dwie godziny, o k***a, jak coś się działo, ona zaczęła do mnie wydzwaniać na Messengerze.
O Jezu. I ja przeklinam, nie? Generalnie mi się zdarza. Zdarza mi się nawet czasami często, ale <laughs> to jest dużo, nie? To jest dużo. Ja rozumiem, ja rozumiem ten poziom emocjonalnego uniesienia, w którym tyle się klnie. Nie oceniam, bo też byłam w takim uniesieniu.
Zaczęła na Messengerze i apogeum sytuacji było, gdy ja jej nie odbierałam na Messengerze, ja, ona mi na Messengerze, że coś się stało z kolczykiem i ja, to była dwudziesta trzecia czy dwudziesta druga i napisałam, że w ogóle Messenger to nie jest jakby, dlaczego piszesz do mnie na Messengerze? I ja jej napisałam, że wtedy ja się I ja jej napisałam, że to nie jest jakby, nie piszemy na Messengerze, dlaczego piszesz do mnie na prywatnych portalach i wydzwaniasz do mnie, że to nie jest okej i wrócimy do rozmowy jutro w godzinach mojej pracy na studyjnym Instagramie.
Wystraszyłam się.
I ona mi napisała o ty ruro. Ona mi napisała o ty ruro. Rozumiecie to?
Nie.
Rozumiecie?
Nie rozumiecie.
Klientka mnie, klientka mnie zwyzywała. Później była jakaś sytuacja, że jej wypadł kolczyk. I ja jej powiedziałam, że... I bo ona tam ten kolczyk jakby nie stosowała się do zaleceń, a u mnie niestosowanie się do zaleceń jest płatne, więc ja jej powiedziałam, że koszt konsultacji to jest sześćdziesiąt złotych. Ona k***a zaczęła płakać na tych głosówkach, że jakby jak ja ją traktuję, że traktuję ją, ją jak gówno, nie?
O matko.
Że kim ja dla niej jesteś, jestem.
O matko.
E, klientką? Może klientką jesteś dla mnie?
To bolało. Jak mogłaś jej powiedzieć, że ona jest dla ciebie tylko klientką? Przepraszam, że się nabijam. Nie będę się nabijać. Ta sytuacja jest trudna, bo niektórzy czasami tak bardzo łakną bliskości z drugą osobą, że szukają jej na siłę. I czasami nie tam, gdzie trzeba.
To ja jakby, ja już nie miałam sił, nie? Ja już nie miałam sił.
Absolutnie rozumiem. Ja też bym nie miała siły.
Ja e, naprawdę wiem, że nie wyglądam, ale jestem cierpliwa.
Ja bym dawno zablokowała w ogóle.
I ja jej powiedziałam, że słuchaj, jakby nie możemy dalej współpracować, bo yy, wchodzi to na jakąś emocjonalną strefę.
Szybko, szybko, po wielu dniach wymieniania wiadomości, ja bym zrobiła to wcześniej. Ale to ja. I pamiętajcie, że ja oceniam to przez mój pryzmat. Ja zostałam, przez świat się wydarzyło rzeczy tyle, że to ja jestem, a tam jest twórczyni, która ma swój filtr własny i ona tam swoje własne przeżycia i ona odbiera inaczej. Pamiętajmy o tym. My, wy też nie musicie odbierać niektórych rzeczy jak ja, także...
Płaczesz, nie wiadomo, nie napisała mi, że płaczesz czy coś, tylko po prostu napisała mi ładnie, że mnie to przerasta,
Ja nie lubię, nie lubię tak z oczami, bo nie, ojeju, ja się boję, że oczy wypadną. Ja wiem, że nie wypadną, bo tam są, bo tam są takie specjalne, takie specjalne! Tam są, jak to się nazywa? Żyłki i nerwy, które trzymają gałkę oczną, ale jak ktoś tak robi tak, że mu widać tam coś, jeju. A!
że denerwuję, yy, stresuję się, bo ty mi płaczesz, gdzieś tam emocjonalnie, dziwne. I powiedziałam jej, że musimy zakończyć współpracę. Więc morał taki, moi widzowie, nie zakochujcie się w swoich usługodawcach, jeżeli chcecie być dalej yy, przez nich obsługiwani.
Bardzo dobrze jej powiedziałaś. Usługobiorcami.
No, to tyle.
Uff, mocna historia, moi mili państwo. Idziemy w komentarze. Chodźmy w komentarze, już dawno nie byliśmy w komentarzach. Czekam, aż detektywi domyślą się, kto to. Ja nie jestem detektywem. Idź, jak chcecie się domyślać, to proszę. Maju, kto by się nie zakochał? Fair point. Nasza twórczyni jest bardzo ładna. No co poradzisz, piercerki są hot. Są hot. Idziemy do, do ostatniego storytime na dzisiaj i storytime nosi tytuł o tym, jak mnie klientka okradła. Let's go!
Storytime o tym, jak klientka okradła mnie na tysiąc złotych. W swojej ofercie mam taki zabieg jak nanoplastia i na taki zabieg zapisała się klientka. No i nie byłoby w tym nic dziwnego, standardowa procedura. Siada, wypełnia papierki, myjemy włoski, nakładam produkt.
Mhm, mhm.
Pani się zapyta, czy może wyjść zapalić papierosa. Mówię, że no pewnie nie ma żadnego najmniejszego problemu. Nie jedna klientka wychodziła i paliła fajkę, tylko że ta kurwa nie wróciła.
Okej, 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 okej.
Eee, no, spierniczyła mi z produktem na łbie.
Nie wiem, jak jej włosy finalnie wyglądały. Wiem, że ja zostałam w plecy za produkt i za generalnie zabieg, który miałam wykonać. No i numer, na który się zapisała, nie odpowiadał.
What?
Wait a minute.
Idziecie do fryzjera, macie mokrą głowę, nałożony produkt, nawet nie chodzi o przeczytać, co jest na opakowaniu, jak się to stosuje, i zbombiacie z wymówką, że idziecie na szluga? <laughs> Co trzeba mieć w głowie i na głowie, <laughs> żeby tak zrobić? Ja sobie tego nie wyobrażam. Jakby, no, no nie, no nie. It's not for me, it's not for me. What? W ogóle to jest konto, nazywa się Trycholog ze Szczecina. Pozdrawiamy Szczecin. Wiem, że tu jesteście. Siemka, jak tam u was dzisiaj? Nastroje Sikalafo?
Dane, które wpisała, nie wiem, czy są nawet prawdziwe, bo w sumie zapisywała się przez aplikację i konto, przez które się zapisywała, też już jest nieaktywne, więc od dzisiaj, panie, będziecie mi zostawiać telefon w zastawie, jak będziecie szły na fajkę.
Skoczmy. Oho. Nie zostawiłabym telefonu w zastawie, ale też nie wyszłabym z produktem <laughs> na fajkę i zdzyndzoliła do domu. Jakby <laughs> tego się nie spodziewałam. Kto mógłby się spodziewać? Nikt! Nikt! Ja się nie spodziewałam. Ty się nie spodziewasz? Kto się mógł spodziewać? Pani też się nie spodziewała. A ja dziękuję wam za, za dzisiaj. Dziękuję, że odpaliliście, obczailiście razem ze mną klientów z piekła rodem, czyli klientów, którzy tak naprawdę być może byli demonami, którzy wyszli na spacer na ziemię i zrobili zamieszanie. Dziękuję wam za to, że obejrzeliście ze mną ten film i te filmy, i te storytime'y. Zapraszam was na kolejne odcinki. Kliknijcie subskrybuj, żeby was nie ominęło. Kliknijcie lajka, zostawcie komentarz, bo to pomaga mi się rozwijać, a także zapraszam was na Instagram, na TikToka, na Facebooka, tam jestem i bawię się świetnie. Czasami wchodzę w komentarze. Także do zobaczenia. Dziękuję, że, jest, że jesteście. Pa!